Dzień dobry. Dziś tak trochę na luzaczku ze spaceru. Może będzie więcej czasu, tak na spokojnie porozmawiać o komforcie budowania. O komforcie budowania, no bo sprowokowano mnie. E, zamieściłem w grupach na Facebooku tam kilka informacji o komforcie budynków szkieletowych, że trzeszczą, skrzeczą, piszczą i są podatne na wiatr. A tak ogólnie. I poprosiłem grupowiczów, by może wskazać na rynku takie, które są zbudowane, które tych cech nie posiadają, a, ta, a, i wskazać takie, które posiadają, i może jakiś film zrobić z jakimś wykonawcą, który by powiedział, dlaczego jego budynek nie poddaje się wiatrowi, jest komfortowy, ma akustykę na wysokim poziomie, nie ma problemu z tym, że jak w jednym pokoju się coś mówi, to w drugim słychać i tak dalej, i tak dalej. To taki komfort miałem na myśli użytkowy już. A później ktoś gdzieś mnie zaczepił i to z grupy projektantów, architektów. No i zaczęła tam się jakieś, zaczęły jakieś pytania padać na temat komfortu. No i tak sobie pomyślałem, że w tych pięknych okolicznościach przyrody zrobię taki krótki film o komforcie budowania, co to jest komfort i tak dalej, bo coraz częściej gdzieś to się pojawia w rozmowach. Natomiast ciężko jest przekazać no, wiedzę, którą się zdobywało ileś tam lat na, na wielu, wielu budowach, realizacjach, w takiej krótkiej odpowiedzi, bo ktoś stwierdza, że będzie sobie fasadę wykonywał z wełny i czy ten budynek będzie wtedy komfortowy. W moim pojmowaniu komfortu w budynku na to pojęcie składa się wiele, wiele cech i one jak gdyby są interpretowane już od momentu projektowania tego budynku, tego zakresu formalnego całego, no bo to też jest jakiś proces no, czynności pewnych, które przejdziemy komfortowo albo przejdziemy niekomfortowo, więc tu już jak gdyby od samego początku ja to definiuję w taki sposób, że komfortowe budowanie zaczyna się w chwili no, decyzji o tym, że budujemy ten budynek. I od niekomfortowego budowania lub też cech, cechy tak samo komfortu użytkowania budynku od, od dyskomfortu różnią się również, różnią się również wszystkim. No więc, więc tak, więc sam ten proces, w tym procesie, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o ten komfort taki szeroko pojmowany, pojmowany, no to już od samego początku musimy mieć na uwadze, że projektujemy tak, by ta inwestycja była dla nas komfortowa, tak? Prowadzenie i sama realizacja, żeby była po prostu komfortowa, bo jeżeli będziemy uczestniczyć w czynnościach, które są dla nas komfortowe, nie są stresujące i tak dalej, i tak dalej, no to też efekt raczej będzie po prostu inny niż w sytuacji takiej, kiedy projektujemy mm, nie patrząc na szereg, szereg wszystkich zjawisk, szereg czynności, które za chwilę będą zachodziły w procesie realizacji, w procesie e, użytkowania tego budynku i wtedy, kiedy pewne kwestie pominiemy, no wiadomo, no wtedy, wtedy po prostu mm, trudno mówić o komforcie jakimkolwiek, więc, więc, e, więc źródło jak gdyby tego komfortu, tego pojęcia budynek komfortowy ma, ma miejsce już na, na samym etapie podejmowania decyzji i na samym etapie po prostu rozważań, tak? Jak, jak, jaki ten budynek chcemy mieć, jak ma przebiegać realizacja budowy tego budynku i tak dalej, i tak dalej. I teraz co to jest komfortowy już budynek, tak? Czyli co w tym projekcie uwzględnić, co zespołem projektowym uwzględnić, jak to, jak to poprowadzić, żeby ten budynek był komfortowy. Więc już komfort użytkowy, no to jest, to jest pewnego rodzaju zagadnienie projektowe, które zaczyna się od fundamentowania. Bo jeżeli będziemy się kierować tylko i wyłącznie kosztami realizacji fundamentowania, no to nie osiągniemy cech wpływających na komfort budynku. Dalej, dalej, dalej po prostu analizując to, no to mamy sytuację taką, że musimy analizować przegrody, czyli ich ciepłotę, zjawiska fizyczne, które tam będą zachodziły i to, czy ta, te przegrody, te ściany, ten dach i elementy towarzyszące, takie jak stolarka, okna, izolacja i tak dalej, i tak dalej, czy one po instalacji, po zainstalowaniu nie będą w przyszłości, po zakończeniu tej realizacji sprawiały nam problemów, kłopotów. Po prostu, czy ten nasz komfort, który chcemy sobie kupić, nie zostanie zachwiany poprzez to, że od samego początku, kiedy nie zadbamy w procesie o wszystkie te rzeczy projektowe i wszystkie cechy fizyczne, cechy, cechy konstrukcyjne, tak, że ten komfort po prostu nie zostanie zapewniony nam, użytkowy komfort w budynku, w eksploatacji, ponieważ, no ponieważ po prostu nie zapewnimy odpowiednich parametrów i w zasadzie po skończeniu tej realizacji już będziemy musieli zaczynać remont tego budynku, a jego parametry będą zmienne, jego parametry będą zmienne, czyli te zmienne parametry, które powstaną w oparciu o zły projekt, o braki projektowe, w oparciu o nieprzemyślenie całej inwestycji, spowodują, że nie będzie komfortu, tylko będzie dyskomfort. I ten dyskomfort będzie i jak gdyby w obszarach tego takiego użytkowania organoleptycznych, <laughs> tak, że coś będziemy poprawiać, zmuszeni będziemy cały czas myśleć o tym budynku, myśleć, myśleć i gdzieś się angażować w jego remont, w jego naprawę, poprawę i tak dalej, i tak dalej. I drugi obszar tego dyskomfortu, no to jest taki obszar, który będzie widoczny w tym, że parametry, które zakładaliśmy w zakresie ogrzewania, izolacji przeciwwodnych i tak dalej, i tak dalej, nie będą zachowane, czyli budynek będzie miał problemy z wilgocią, z termiką, ze stabilnością temperaturową i tak dalej, i tak dalej. Więc O, <laughs> bo dzięcioł chyba. Więc yy, no, ciężko jest powiedzieć w kilku słowach, czy w wypowiedzi, czy w wypowiedzi w poście jakimś tam na Facebooku o, o, określić, co to, co to jest komfort, co to jest komfort. To jest bardzo, bardzo, że tak powiem, szeroki obszar, który trzeba analizować z projektantami. Przede wszystkim trzeba sobie tą definicję zbudować tego komfortu, co my rozumiemy jako komfort. No wiadomo, że w budynkach, które są budynkami e, tradycyjnymi, tam gdzie łączymy technologie różne ścian, są jakieś mostki termiczne i tak dalej, i tak dalej. Czyli używamy różnych materiałów ściennych, konstrukcyjnych, by zapewnić statykę odpowiednią dla tego budynku, no to, no to tam się trzeba szczególnie, że tak powiem, zastanawiać. Sposób montażu stolarki to jest kolejna, kolejna kwestia, ta stabilność temperaturowa. To, żeby budynek sobie radził z wilgocią, żeby potrafił buforować wilgoć i zachowywać stałą temperaturę, stałą temperaturę, czyli żeby ta stabilność temperaturowa była na wysokim poziomie, żeby po prostu wzrost wilgotności w przegrodach nie powodował spadku parametrów izolacyjności. No i do tego wszystkiego cały obszar instalacji, cały obszar instalacji to są, to są działania pewne, obliczeniowe, które mogą spowodować, że my bardzo mocno się zbliżymy do tego komfortu w wyobrażeniu naszym, tak? Czyli po prostu zachowamy te parametry zakładane w jakimś okresie czasu, ale najpierw, proszę Państwa, musimy wiedzieć, do czego my dążymy, do czego my po prostu dążymy, jakie są założenia projektowe, jakie są nasze założenia, które chcemy osiągnąć, jak, jak, jak w tych założeniach wykonujemy projekt i później jak tą realizacją kierujemy, jakie materiały dobieramy, żeby po prostu ta stateczność no, tych parametrów była stała i ona w okresach czasu, żeby nas nie zaskakiwała zmiennymi. Więc projektowanie domu, budynku to nie jest prosta sprawa. Ja cały czas to tłumaczę, że nie można po prostu kierować się tylko ceną w ofercie i porównywać ceny do cen na podstawie tego dokonywać wyboru, tak? Tylko trzeba sobie <laughs> odpowiedzieć na pytanie, czy my chcemy przeżyć w tym budynku pięć lat bez remontów, bez angażowania się, bez poprawek, dziesięć lat, czy może trzydzieści lat chcemy mieć święty spokój, tak? Czyli jeżeli ten budynek wybudujemy, określoną ilość pieniędzy wydamy, no to chcemy mieć te sta-, stałe parametry, ten komfort zakładany, przemyślany i programowany i projektowany, mieć utrzymany przez okres dwudziestu, trzydziestu lat albo i dłużej. Więc to są jak gdyby pytania, na które sobie musimy odpowiedzieć na samym początku. Czyli komfort to jest bardzo szerokie pojęcie, na to składają się wszystkie materiały, nie tylko to, że my sobie wprowadzimy na fasadę jakiś bardzo dobry materiał izolacyjny, a wszystkie inne elementy pominiemy milczeniem albo zostawimy przypadkowi.
Sztuka projektowania może wpłynąć na komfort, na komfort y, użytkowy. Wcześniejsza y, organizacja procesu inwestycji może wpłynąć na komfort rozumiany w organizacji tej inwestycji i komfort y, rozumiany w budowie całego tego procesu inwestycyjnego. Tak? Summa summarum, okres projektowania, okres załatwiania formalności, kredytowania do, do momentu uzyskania pozwolenia na budowę może przebiegać również komfortowo lub niekomfortowo. Sama realizacja może przebiegać komfortowo lub niekomfortowo. Jak ona będzie długa, rozwleczona w czasie, będzie niekomfortowa. Tak? Te rzeczy jak gdyby mogą mieć wpływ na to, czy budynek nasz będzie komfortowy, suchy, ciepły, mało usterkowy i tak dalej, czy, czy nie. Tak? Nie muszą one do końca wpływać na, na to, czy ten budynek w efekcie zostanie budynkiem właśnie komfortowym, czy nie, ale mogą. Natomiast szeroko pojmowany komfort to są wszystkie te elementy, wszystkie te elementy, które prowadzą nas do określonego celu, czyli do wykonania budynku komfortowego, w którym będziemy w środowisku komfortu mieszkać przez długie, długie, długie lata. Tak ja to rozumiem. Przy jakiejś dyskusji, w rozmowie, w komentarzach zawsze możemy to rozwinąć i porozmawiać sobie dłużej. Ja tymczasem dołączam do spaceru rodzinnego. Budująco pozdrawiam i życzę wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.